Może słyszeliście kiedyś pocieszające słowa: po deszczu pojawia się tęcza. To nie tylko fakt przyrody, lecz przypomnienie, że po trudniejszych chwilach możemy oczekiwać ulgi. Taki przecież jest rytm życia. Po ciężkiej pracy nadchodzą obfite żniwa. Po ciemnej zimie rozkwitają kolorowe kwiaty. Po porodzie związanym z bólem rodzi się dziecko. Księga Kaznodziei wspomina, wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Wiemy z doświadczenia jednak, że czasami te rytmy przerywają się, w melodię wkrada się fałsz. Spotykamy się z rozczarowaniem, tak jak deszcz bez tęczy, praca bez wynagrodzenia, ból bez ulgi. To wszystko wskazuje, że z naszym światem jest coś nie tak. Apostoł Paweł napisał o tym w liście do Rzymian. Możemy się cieszyć tęczami i innymi darami, które dostajemy w życiu, ale życie, nieważne czy pełne radości, czy pełne bólu, nie porównuje się do radości, która czeka na lud Boży. Tym dość obiecującym tonem zacznijmy nasze rozważanie ostatniego rozdziału pierwszego listu Piotra, który ma dużo do powiedzenia o przyszłej chwale. Jakie są główne punkty w tym krótkim rozdziale? Czy możemy go rozdzielić na trzy części? Myślę, że tak. Pierwszych pięć wersetów tworzy opis wiernej służby w zborze. Wiemy, że Piotr był jednym z najbliższych uczniów Jezusa i apostołem wysyłanym do Żydów, ale pisał z pokorą i uważał siebie za równego z tymi starszymi, którzy służyli w zborach, do których skierował jego list. Druga część zawiera dużo potężnych prawd. Zatytułuję ją Pociecha i przestroga.
Prawie jednocześnie Piotr podał mocne ostrzeżenie oraz pełne nadziei przypomnienie, że możemy zwracać się do Boga o pomoc w naszym lęku i słabości. Ostatnia część listu jest niby prostym zakończeniem, gdyż jest to trzy wersety, które mogłabym przeczytać w kilkanaście sekund bez większego namysłu, co znaczą. Jest jednak w tym zakończeniu kilka ciekawostek wartych uwagi, więc nie zapominajmy o tej części. Natomiast to, na które chciałabym zwrócić największą uwagę, jest powtarzany temat przyszłej chwały. Wierni starsi służą w nadziei dostania niezwiędłej korony chwały. Przeciwstawiamy się silnemu wrogowi i przeżywamy z nadzieją cierpienie, ponieważ wierzymy, że jesteśmy ostatecznie powołani do wiecznej chwały. Piotr napisał, aby zachęcać do trwania w łasce Bożej ku tej nieskończonej radości wspomnianej w trakcie całego listu. Mimo że żyjemy zaangażowani w to, co Bóg nam powierzył do zrobienia w trakcie życia, nie pozwólmy sobie wyobrazić, że życie jest tylko tym, co teraz widzę i dotknę. My wszyscy musimy zmierzyć się z faktem, że będziemy wiecznie żyć. Pytanie jest takie, czy to będzie wieczność radosnej chwały wspomniana tutaj przez Piotra, czy wieczność oddzielona od Boga, która czeka na nieznajomych Pana. Pamiętacie wypowiedź Jezusa? Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. W owym dniu im powiem, nigdy was nie znałem, idźcie precz ode mnie. Tak bardzo jestem wdzięczna, że posiadam pewność, że ja znam Jezusa, a On mnie zna. Jeśli nie jesteś tego pewien, zachęcam do szukania Boga w modlitwie i w Jego Słowie. Wiemy, że ten, kto w Pana wierzy, nie zawiedzie się. Poszukajmy teraz innych fragmentów Biblii, które tworzą większy kontekst tego rozdziału. Motyw pasterza często pojawia się w Starym i Nowym Testamencie. Prorocy często opisali złych prowadzających narodu Izraelu jako pasterzy.
Widzimy obietnicę przyszłego dobrego pasterza, który miał przyjść. Oczywiście Jezus był tym najlepszym pasterzem, wzorem tego, co inni pasterze powinni byli. Jego serce było pełne litości, gdy zauważył, że ludzie byli jak owce, które nie mają pasterza. Pamiętajmy także, że Pan Jezus zaprosił Piotra do służby w słowach: Paś owieczki moje. Piotr trochę mówi o tym, co to oznacza być pasterzem w Kościele Chrystusa. Dobry pasterz służy z chęcią, tak jak Jezus odda swoje życie, nie z przymusu, lecz z miłości. Dobry pasterz służy nie dla osobistego zysku, lecz z serca. Dobry pasterz nie tyranizuje trzody, nie wykorzystuje swojej pozycji władcy, lecz z pokorą prowadzi wzorowe życie na rzecz owiec. Szczegóły przywództwa w Kościele wyglądają różnie w różnych czasach, kulturach i wyznaniach. Uważam jednak, że opis stworzony przez Piotra jest przydatny w każdej sytuacji. Werset siódmy, który według mnie jest jednym z najpiękniejszych w całej Biblii, dotyczy tematu dość często powtarzanego. Jest to fakt, że możemy powierzyć nasze ciężary emocjonalne Bogu, wiedząc, że On zajmuje się nimi. Może to brzmi dość oczywiście, ale zastanówmy się przez chwilę nad tym. Skąd ten pomysł, że wszechmocny Bóg ma się interesować moimi troskami? Sama wiem, że moje troski są często bezsensowne. Co gorsze, czasami wynikają z mojej samolubności i pożądania kontroli. Nawet wszystkie te sprawy, które są dla mnie najważniejsze, razem tworzą tylko kropelkę w morzu ludzkiego cierpienia.
Mimo to Pan zaprasza mnie, aby wrzucić moje ciężary na Jego silne ramiona. Przypomina mi, że jestem w Jego oczach zacna i cenna. On wie, czego potrzebuję i nie chce, abym ja o to się martwiła. Mogę żyć bez strachu, ciągle przekazując moją troskę Jemu. Rola, którą gra diabeł w życiu chrześcijanina, jest czasami podkreślona do tego stopnia, że nadrzędna moc Boga, by ochronić Jego dzieci, już nie wchodzi w dyskusję. Uważam, że to jest błąd. Z drugiej strony jednak, czasami ignorujemy fakt, że diabeł jest aktywny i złośliwy, mając za cel wyłącznie nasze zniszczenie. Wyświetlę kilka fragmentów, które ukazują tę rzeczywistość i wyjaśniają potrzebę ostrzeżenia, które Piotr kieruje do nas w ósmym wersecie. Już kilka razy w trakcie tego listu podkreśliłam wersety w Biblii na temat cierpienia, więc nie będę tego powtarzać. Zachęcam do oglądania innych filmików na moim kanale dotyczących pierwszego listu Piotra, jeśli nie oglądaliście wszystkich po kolei. W ostatniej części tego rozdziału, tak jak wspomniałam wcześniej, jest parę ciekawostek. Kojarzycie imię Sylwan? A może imię Sylas? Prawdopodobnie Sylwan, który doręczał, a może nawet ręcznie napisał ten list Piotra, był on tym samym Sylasem, który podróżował razem z Pawłem. Zbór w Babilonie na pewno nie znajdował się w Babilonie. Większość biblistów uważa, że chodziło Piotrowi o Rzym, czyli miasto, które było winne tych samych grzechów, które prowadziły do upadku Babilonu w starożytności. Warto pamiętać dzisiaj, że nawet miasta i kraje, które może uważamy za grzeszne i zdeprawowane, nadal należą do Boga. Są wierzący na całym świecie i nie wolno nam o tym zapomnieć. Imię Marek powinno być znajome. Syn określa nie biologiczną relację, tylko związek duchowy. Paweł używa takiego terminu kilka razy w jego listach, też będąc duchowym ojcem do niektórych.
Teraz zadajemy sobie pytanie, kim jest Bóg? Ludzie w zborze są owcami w trzodzie Bożej. Pan jest arcypasterzem, który wynagrodzi jego sługom koroną chwały. Bóg sprzeciwia się pysznym, a daje łaskę pokornym. Pan Bóg zamierza wywyższyć pokornych swoją mocną ręką w odpowiednim czasie. Pan troszczy się o nas. On sam nosi nasze zmartwienia. Bóg jest wierny i konsekwentny. Nie tylko powołał nas do wiecznej chwały, ale także przysposobi, utwierdza, umacnia Jego powołanych. Jego jest moc na wieki wieków. Prawdziwa łaska Boża jest objawiona w Piśmie Świętym. Teraz spójrzmy na ten rozdział, aby dowiedzieć się, kim jest człowiek, kim jestem ja. Każdy z nas, kto służy ludziom Bożym, ma to czynić z ochotą, z oddaniem, żyjąc pobożnie jako wzór dla innych. My, młodsi w zborze, mamy być ulegli tym pobożnym starszym. Muszę hodować prawdziwą pokorę w moim sercu, która stwarza dobre relacje między braćmi i jest warunkiem jedności z Bogiem. Mam przywilej i powołanie, aby składać wszystkie troski na Pana. Muszę być trzeźwa i czujna, mocna w wierze, abym mogła przeciwstawiać się diabłu. Mogę czerpać odwagę z wiedzy, że nigdy nie cierpię w samotności. Jestem powołana do chwały wiecznej w Chrystusie i Bóg będzie mnie tam prowadził. Muszę trwać w prawdziwej łasce Bożej. My razem ze wszystkimi wierzącymi, którzy są w Chrystusie, jesteśmy wybrani przez Boga i mamy coś wspólnego.
Moje następne pytanie brzmi, czego jeszcze nie rozumiem? Może patrzę zbyt powierzchownie, ale wydaje mi się, że całość tego rozdziału jest dość zrozumiała. Jednak jest jeden temat, o którym wiem, że jestem w nim słaba. Tak jak wcześniej wspomniałam, uważam, że niektórzy za bardzo koncentrują się na mocy diabła, podczas gdy inni wierzący prawie ignorują jego istnienie. Skłaniam się bardziej ku drugiej kategorii i wiem, że to jest niebezpieczne podejście. Chciałabym być bardziej czujna w tej kwestii. Oczywiście Pismo Święte jest najlepszym źródłem wiedzy na ten temat, ale powiem Wam jako ciekawostkę, że ostatnio przeczytałam powieść C S Lewisa Listy starego diabła do młodego i polecam jak najbardziej. Przyjemnie się czyta tę książkę. Zawiera ona dużo prawdy skrytej w bystrej prozie. Na końcu zadajemy sobie pytanie, jaki wpływ ma ta prawda odkryta w tym rozdziale na moje życie? Ja zwykle nie martwię się o przeszłość, nie zastanawiam się, czy dobrze postąpiłam, czy podjęłam odpowiednią decyzję. Mam jednak duży problem z podjęciem decyzji dotyczącej przyszłości. Rozmyślam, dyskutuję, piszę listę wad i zalet danej opcji, cały czas wiedząc, że muszę już działać. Niestety, często moje zastanowienie się wynika nie z rozsądku, lecz ze strachu, z chęci posiadania kontroli i z błędnego przekonania, że muszę sama sobie radzić w tym życiu. Werset siódmy jest mi dobrze znany. Podejrzewam, że nauczyłam się tego fragmentu na pamięć w dzieciństwie. Natomiast jego prawda jest dla mnie ciągle istotna. Będę przez całe życie starała się żyć zgodnie z nim, chociaż nie jest to dla mnie naturalne podejście. Pragnę, aby te momenty między paniką i pokojem były coraz krótsze. Pragnę, aby moja potrzeba przedyskutowania problemów z kimś została prędzej skierowana modlitwie. Pragnę, aby mój odruch w momentach lęku był natychmiastowym rzuceniem trosk na silne ramiona Boga.
Dziękuję za Wasze towarzystwo podczas rozważania pierwszego listu Piotra. Dużo nauczyłam się podczas tej przygody, nie tylko o Biblii, ale również o nagrywaniu, montażu i słownictwie języka polskiego. Mam nadzieję, że przyszłe filmy będą nieco lepsze pod względem jakości, ale przede wszystkim przydatne, zachęcające do dalszego czytania Biblii i poznawania Boga. W następnym planowanym filmiku zamierzam przedstawiać jedno z moich licznych hobby razem z kilkoma słowami na temat świętości. Do następnego razu życzę wszystkiego dobrego i każdego rodzaju błogosławieństw od naszego Pana. Trzymajcie się, kochani. Pa!